Dzień dobry panu. Może by nam się przedstawił pan?
Dzień dobry, Tomasz Puchalski, właściciel szkoły tenisa PP.
Przez dzisiaj rozpoczyna się turniej tenisa ziemnego. Coś bliżej pan powie na temat tych turniejów?
Jest to turniej w kategorii dla 12 chłopców, turniej o Puchar Posła Tadeusza Tomaszewskiego. Następne dwa turnieje będą w następnych tygodniach, to są o Puchar Prezydenta Miasta Gniezna i do lat 14 i do lat 18 chłopców. Są to turnieje takie mające tutaj zapoczątkować taką serię turniejów. Ogólnie będziemy organizować takie turnieje, może nawet ogólnopolskie, regionalne w przyszłości, po to, żeby nasi mali zawodnicy mogli wejść taki jakby mały profesjonalny tenis i mogli prezentować godnie na turniejach ogólnopolskich i zacząć rywalizację taką właśnie już na wyższym poziomie niż gnieźnieński, nasz tutaj wewnętrzny.
Dzisiaj grają dwunastolatki.
Dwunastolatkowie, tak, dwunastolatkowie.
Dwunastolatkowie. Ile osób w ogóle się zapisało na ten turniej?
Dzisiaj to tak zaczynamy raczkować, więc wystartowało 10 osób. Gramy w grupach, każdy z każdym po jednym secie. Zwycięzcy grają półfinały i finały. Po dwóch najlepszych z każdej grupy.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Panią Annę Stanowską, asystenta posła pana Tadeusza Tomaszewskiego.